Please make some noise as we welcome our visitors Liverpool and Aston Villa.
Halo, witamy! Piękna pogoda na Villa Park w Birmingham. Tu jesteśmy i stąd właśnie serdecznie Państwa witamy i zachęcamy do śledzenia dzisiejszego spotkania.
Here's how Aston Villa line up. Number one, Emiliano Martinez.
Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski.
Number two, Matty Cash.
A dzisiaj mamy dla Państwa kwintesencję dobrego futbolu.
Number four, Ezri Konsa.
Angielską Premier League.
Number five, Tyrone Mings.
Aston Villa zmierzy się z Liverpoolem.
Number twenty-seven, Lucas Digne.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy.
Number six, Douglas Luiz.
Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Number seven, John McGinn. Number eleven, Ollie Watkins.
Bardzo mi imponuje w tym sezonie postawa Liverpoolu.
And number twenty, Danny Ings.
Nikt inny nie strzela tylu bramek. Potrafią wykorzystać niemal każdą sytuację.
Rzeczywiście ta drużyna robi pod przeciwną bramką to, co chce. Decydująca jest pewność siebie, która zapewne dziś też znajdzie przełożenie na gole, nawet w meczu wyjazdowym.
Good game. Great game. Thanks. Good game. Thanks. Cheers.
Good luck.
Thanks.
Hey.
Bye.
Good luck.
Cheers.
Game out there. Good luck.
Cheers.
Thanks.
Bye. Good game.
Good game.
Zobaczmy, jak wygląda skład Aston Villa na to spotkanie. Zwykle przyświeca im jeden cel – nie dać sobie strzelić. A jak uda się coś wcisnąć, no to doskonale.
Nie ma co ukrywać, murują bramkę, choć catenaccio bym tego nie nazwał. Nie ma w ich strategii podobnej szlachetności. Tego rodzaju granie może się podobać, ale gdy jest skuteczna, budzi pewien podziw.
Thank you, Villa Park. Enjoy the game.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Joel Matip wystąpi razem z Virgilem van Dijkiem. Mo Salah oraz Sadio Mané zagrają na bokach pomocy. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Thiago ma teraz piłkę. O, i to był książkowy odbiór piłki. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Liverpool traci posiadanie piłki.
Atak The Reds. Przesuwają się pod bramkę. To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać.
Substitution for Aston Villa.
Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska.
Coming off the pitch, number eleven, Ollie Watkins, to be replaced by
Słuszna reakcja.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku.
number sixteen, Calum Chambers.
Po to jest ławka. Dobra interwencja. Pewny chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce.
Happy birthday to Nathan Walker, celebrating his birthday today from Dad and Lacey.
Podanie do Jordana Hendersona. Centruje w pole karne, ma do kogo. Ale za blisko to było granie bramkarza. Pewnie kończy ten atak. Danny Ings. Brawo Van Dijk w swoim stylu. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Ma piłkę teraz Mané. Mané wrzuca w pole karne. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. No, mogło to się skończyć bramką, ale już po zagrożeniu. Prostopadłe zagranie, specjalność zakładu Robertsona. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku.
Mogli objąć prowadzenie, ale pudłują i teraz trener daje upust zrozumiałej złości.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało. Pudło, nic z tego. I widać, że szkoleniowiec wyraźnie się rozeźlił. Ciągle remis.
Próba odbioru i przerwany atak.
Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Piłka dograna na dalszy słupek, jest niebezpiecznie. No ale jednak za blisko bramkarza, pewnie to łapie. Digne teraz przy piłce. Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji. Nie ma gola, dalej mamy remis. Trener wyraźnie zawiedziony, w pełni go rozumiemy.
Jordan Henderson. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Piłkę ma Digne. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Thiago. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Pierwsze czterdzieści pięć minut dobiega końca. Liverpool schodzi do szatni z wynikiem remisowym.
Tak, bezbramkowy remis.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Diogo Jota. Liverpool może teraz zaatakować po skrzydle. Nie, nic z tego. Bardzo przytomna teraz interwencja.
Groźny strzał głową. Przez chwilę myślałem, że wejdzie, ale broni to i nie ma gola.
O, przeciągnięta górna piłka. Doleci spokojnie do bramkarza. Przejmują teraz piłkę. Dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Ramsey. Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Głęboko w pole karne zagrywa. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Alisson broni, choć przecież nie miał prawa. To musiał być gol.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Centra w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Mamy gola! Grają w dziesiątkę, ale się nie poddają. Obejmują prowadzenie. Proszę Państwa, to może być decydujący moment tego meczu. Ależ to było niespodziewane.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu. Obejmują prowadzenie, przygotowanie do spotkania przynosi owoce, cieszy się trener, ale to przecież jeszcze nie zwycięstwo. Ważny jest wynik po ostatnim gwizdku.
Prowadzą zatem jeden do zera. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Ramsey. Digne teraz przy piłce. Szansa na gola! Co teraz zrobił Alisson? Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite! Rzut rożny, druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku.
Na jedenasty metr z rogu. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Teraz przy piłce Coutinho. Atak the Reds. Przesuwają się pod bramkę. Piłka teraz do Thiago. No, takim strzałem to go nie pokona. Mamy uderzenie, ale strzał zablokowany. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Co za strzał! Ten wolej aż poderwał kibiców z miejsc. Ależ fantastyczne uderzenie, instynktowne ułożenie ciała i piłka zatrzepotała w siatce.
Goal for Liverpool, number ten, Sadio Mane.
Mamy remis. jeden do jednego. Na tablicy wynik remisowy, a zostało pięć minut. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Strzela teraz! Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Z ręką na sercu. Słabe było to wykonanie rożnego. Danny Ings. Udane wejście w przeciwnika. Doskonała piłka za obronę. Coutinho z piłką przy nodze. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu.
dziewięćdziesiąt minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę. Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto lepiej rozkładał siły. Coutinho. Danny Ings. Poradził sobie z przeciwnikiem. I gol! Kto by się tego spodziewał? Proszę Państwa, drużyna gra w osłabieniu, a wychodzi jednak na prowadzenie. Niebywałe!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Aston Villa goal, number eight, Morgan Sanson.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. I teraz dobra okazja do kontry. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Oj, dobrze zapowiadała się ta akcja. No niestety, delikatnie spóźnione podanie.
Nie zauważyłem tego spalonego, ale od czego jest sędzia?
Substitution for Liverpool.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku.
Coming off the pitch, number twenty, Diogo Jota.
Bo to jest ławka. Thiago. Firmino ciągle przy piłce. Może coś z tego być. I udana interwencja. Niepotrzebna strata. Fatalnie zagrał. Thiago ma teraz piłkę. Teraz aż się prosi, by centrować. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją.
Druga połowa dogrywki zaczyna się. Czy któraś drużyna rozstrzygnie to starcie na swoją korzyść? Danny Ings. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Teraz przy piłce Coutinho. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nic z tej akcji. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Szansa teraz przed Firmino. To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Jeszcze tylko pięć minut tej dogrywki. Mało czasu, żeby coś zmienić. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Nici z tego kontrataku. Tracą piłkę. Morgan Sanson. Co zrobi teraz Coutinho? I czy będzie gol? Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Koniec tego spotkania. To jest porażka Liverpoolu.
Cóż, Tomku, chyba nikt nie lubi przegrywać.